Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Miejsce, w którym odnajdziesz wiele towarzystw ubezpieczeniowych. Miejsce, w którym to polisa ubezpieczeniowa dopasowywana jest do Twoich potrzeb. Miejsce, w którym zyskasz ochronę przed kapryśnym i niepewnym losem. W Banku Spółdzielczym w Lubaczowie ubezpieczysz swój dom, samochód, majątek firmy lub gospodarstwo rolne. Ubezpieczysz życie swoje i swoich bliskich. Ubezpieczysz wszystko to, co Twoim zdaniem zasługuje na ochronę. Pamiętaj, nawet szczęśliwi potrzebują ubezpieczenia.
Planowanie działań w kontekście adaptacji do zmian klimatu jest kluczowe. Stąd też już w tym roku wchodzi przepis, który wręcz nakazuje samorządom, samorządom powyżej 20 tysięcy mieszkańców, przygotowanie miejskich planów adaptacji, a następnie wdrażanie tych działań na poziomie swoich samorządów. My jako Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej wspieramy te działania, wspieramy działania adaptacyjne. Mamy na ten cel przeznaczone ponad 2 miliardy euro. Są to projekty ukierunkowane zarówno na tworzenie samych miejskich planów adaptacji, mamy kilkadziesiąt takich miast, które korzystają ze wsparcia na samo przygotowanie planów, ale również mamy szereg działań, które ukierunkowane jest na przykład na tworzenie błękitno-niebieskiej infrastruktury, na tworzenie infrastruktury do zbierania i zarządzania wodami opadowymi i roztopowymi. Zmiana klimatu jest faktem i niestety jest tak, że te zmiany w dużej mierze są już nieodwracalne. Dlatego potrzebne jest budowanie odporności, odporności miast, odporności samorządów na właśnie te zmiany, które są absolutnie nieodwracalne. Od naszych działań i od odpowiednich projektów, które finansuje Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, zależy to, czy ta zmiana będzie się pogłębiać, czy też przygotujemy samorządy, miasta do odpowiednich działań i zbudujemy tę odporność wewnętrzną.